Siema, tu MLGKarolol i tym razem polecimy z innym tematem. Tym razem pokażę wam największe faile, jakie do tej pory mi podesłaliście. Nie będą to najlepsze akcje, nie będą to najlepsze supery, po prostu największe błędy, jakie czasami i my popełniamy, czasami gra, a czasami i nasi przeciwnicy. Jeśli macie kolejne materiały, które chcecie mi podsyłać, pamiętajcie, żeby skorzystać z maila, który teraz widzicie na ekranie. Najlepiej też zastosować się do wskazówek, które tutaj wam daję. Pamiętajcie, nie spamujcie kilkoma wiadomościami z pojedynczymi klipami. Dzięki wielkie, no i zaczynam. Na miejscu piątym Benexi, który pokazał nam największą hamówę na PvP. Sorry kolego, ale swojego kumpla mogłeś przynajmniej złapać za rękę czy nogę. Myślę, że wtedy uratowałbyś mu życie. Na miejscu czwartym ląduje Cinek AK, który zrobił sobie antyreklamę. Już wiecie, kogo nie zabierać ze sobą na przyszły rajd. Na miejscu trzecim ląduje Paskalek 2000, który pokazuje nam, jak słynny orbitalny strzał Kabala wygląda z trochę innej perspektywy. Podobno przypomniała mu się promocja na karpi w Lidlu. Na miejscu drugim CRX Style, mam nadzieję, że tak się wymawia twój nick, pokazuje nam, jak łatwo przy okazji Heavy Ammo można poniżyć połowę zespołu wroga. W tej sytuacji nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać. I zaszczytne miejsce pierwsze zgarnia Benexi. Wraca na tą listę jednak z zupełnie innym materiałem. Otóż w trakcie robienia patrolu zobaczcie, kogo spotkał. Wygląda na to, że sam Jezus zaczyna grać w Destiny. Krążą legendy, że po tej wodzie spaceruje do dzisiaj. Dziękuję wszystkim tym, którzy chcieli się podzielić ze mną nie tylko swoimi najlepszymi akcjami, ale również i tymi nieudanymi momentami. Zdecydowanie fajnie się to wszystko przeglądało. Na chwilę obecną mam gotowy materiał również na filmik związany z waszymi superami. Te akcje również są mega spektakularne, które mi podsyłacie, ale zdarzyło się również kilka quickscope'ów, więc zachęcam was. Jeśli chcecie zobaczyć materiał związany tylko i wyłącznie z quickscope'ami, to podeślijcie ich jeszcze trochę. Popróbujcie w trakcie tego najbliższego tygodnia parę razy trafić jakieś spektakularne heady. Jak mówię, mam ich kilka, ale byłoby fajnie, jakby się trafiło trochę więcej, żebym miał z czego wybrać, no i żeby właśnie było ich tyle na zupełnie osobny filmik. To był MLGKarolol, dzięki wielkie jeszcze raz, pozdrawiam i do następnego filmiku.